Sound City Kids przedstawia Jakob i Wilhelm Grimm.
Sound City Kids przedstawia.
Jaś i Małgosia. Pod lasem w biednej, chylącej się ku ziemi chatce mieszkali ubodzy ludzie, mający dwoje miłych i dobrych dzieci. Jaś i Małgosia kochali się bardzo i jedno od drugiego nie oddalało się na chwilę. Śliczne oczy dziewczynki nigdy łezką nie były zroszone, tak zabawiał ją i rozweselał starszy braciszek i tak umiejętnie ją zawsze pocieszał. Małgosia odwdzięczała się dobremu Jasiowi zawsze jakąś drobną przysługą i przywiązana była do niego bez granic. Rodzicom dzieci było bardzo ciężko. Ojciec nie miał roboty, choć od świtu chodził i dopytywał wszędzie o zajęcie. Bieda więc była przerażająca. Często brakowało jedzenia, ale miłości w rodzinie nie brakowało nigdy. Jak zawsze w ciepłe letnie dni rodzice wysyłali dzieci po jagody do lasu, aby choć trochę zapełnić puste brzuszki. Dzieci wzięły się za rączki i poszły. Jaś wesół był i bawił siostrzyczkę, nie przeczuwając, jaki los je czeka. Biegały dzieci po mchach zielonych i paprociach, zbierały jagody i do dzbanka, i do usteczek, i daleko w las zaszły. Szły i szły bez przerwy, zachwycając się cudnymi kwiatami i ślicznym śpiewem ptaków, nie oglądając się poza siebie i nie obserwując drogi przebytej. Wreszcie zmęczone usiadły na pniach drzew zrąbanych i zasnęły. Kiedy się dzieci obudziły, było już ciemno i Jaś z Małgosią zgubili drogę do domu. Błądzili cały kolejny dzień. Uzbierał Jaś trochę jagódek zgłodniałej siostrzyczce i przyniósł, aby się posiliła. Nie chciała jeść sama, podzieliła się z braciszkiem i przytuliwszy się do niego, drżąc z zimna, gdyż noc już zapadła i rosa ochładzała powietrze, usnęła w jego objęciach. Bał się Jaś i zwierząt dzikich i ciemności, ale musiał mieć odwagę za siebie i za siostrzyczkę. Był to chłopczyk wątły, mały, zaledwie ośmioletni, a odwagę miał dorosłego człowieka. Nie bał się o siebie. Żal mu było maleńkiej Małgosi i gdy przebudzała się, uspokajał jak umiał, dopóki nie wywołał na jej usteczkach uśmiechu. Tak doczekali się ranka.
Śliczny dzień zapowiadał się od świtu. To też ptaki śpiewem powitały przebudzenie się natury i wesołym świergotem napełniły powietrze, budząc uśpione dzieciny. Podniosły główki i rozejrzawszy się dookoła, zrozumiały, że są samiuteńkie na świecie. Chodźmy, odezwał się braciszek. Może natrafimy na dobrych ludzi, może nakarmią nas i ogrzeją. Chociaż to lato, ale w nocy zziębliśmy okropnie. Przydałaby się nam gorąca herbata. Chodźmy, Małgosiu, zmówmy paciorek i szukajmy ratunku. Uklękli na mchu zielonym i powtarzali słowa modlitwy, a gdy doszli do słów chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, Małgosia podniosła ku niebu swe cudne, błękitne oczęta i zapłakała żałośnie. Głodna była i iść nie mogła, gdy ukończyli modlitwę, ale Jaś nie tracił energii. Objął ją ramieniem i prowadził, pocieszając maleństwo i wypatrując, czy gdzie nie pokazuje się siedziba. Naraz okrzyk zdziwienia wyrwał się z piersi dzieci. Przed nimi stała chatka, ale jakże dziwna. Dach miała z piernika, ściany czekoladowe, a okna z lodowatego cukru. Rzuciły się zgłodniałe dzieci i obrywały i jeść poczęły. Nie zastanawiały się nad tem, że to nie ich własność. Ach, cóż je to mogło obchodzić, do kogo należą te przepyszne łakocie, aby jeść, aby się nasycić. Rozejrzały się wokoło. Nikogo nie było i zamierzały, nabrawszy na zapas słodyczy, iść dalej i szukać drogi do domu. Gdy naraz oczom ich ukazała się potworna postać starej kobiety. Siwe kosmyki włosów spadały na porane zmarszczkami czoło. Nos krogulczy zakrzywiony dotykał brody spiczastej. Z ust wychodziły dwa kły straszliwe. Potworna ta czarownica trzymała w ręku sowę, która zahukała przeraźliwie i rzucić się chciała na dzieci. Ale kobieta uderzyła sowę po skrzydłach i ta z piskiem uciekła w kąt izby.
Chodźcie, dziateczki, chodźcie!
Zasyczała czarownica.
Właśnie na was czekałam.
Ale kto to pozwolił wam niszczyć dach mej chatki i okienka? Co za niegrzeczność!
Przebacz nam pani, wyszeptał przerażony chłopiec, podczas gdy Małgosia tuliła się do niego ze strachem. Nie wiedzieliśmy, że to do kogo należy. Sądziliśmy, że nie ma ten domek właściciela. Nie gniewaj się na nas.
Nie gniewam się,
odparła jak mogła najsłodziej czarownica.
Chodźcie do domu, dostaniecie jeść i spać się położycie. A jutro zobaczymy, co będzie z wami, moje dzieci.
Z trwogą wewnętrzną weszły dzieci do chaty, ale cóż miały począć? Drugiej takiej nocy nie przeżyłyby. Ułożyły się cicho w kątku za piecem i nie słyszały i nie widziały, jak zła kobieta zacierała ręce z radości, że zdarzyła jej się taka gratka. Czarami robiła to, że gdy ktoś szedł, chatka jej pokrywała się przysmakami i przynęcała ludzi, których ona, zwabiwszy do mieszkania, piekła i zjadała ze smakiem. Tenże sam los miał spotkać biedne, zbłąkane dzieci. Nazajutrz kazała Małgosi sprzątać izbę i gotować śniadanie, co mała dzieweczka robiła z trudem. Za ciężkie to było zadanie na jej siły. Krzyczała, hałasowała, groziła, że zje zaraz i ją, i braciszka, tak, że biedne dziewczątko upadało ze znużenia. Zrobiła jednak, co jej kazano, podczas gdy mały Jaś musiał nanieść drzewa z lasu i je narąbać. Po obiedzie odezwała się tak do dzieci.
Jesteście w obecnej chwili za chudzi dla mnie. Musicie wpierw utyć, zanim was zjem. Najpierw zjem po utuczeniu chłopca. Musisz mu dawać jedzenie dobre i tłuste, a gdy już dostatecznie utyje, upiekę go i zjem. Będzie smaczny kosek.
Powiedziawszy to, zamknęła Jasia w komórce, w której był otwór do podawania jedzenia i kazała mu wciąż coś dawać z pożywnych potraw. Małgosia z płaczem spełniała swój obowiązek, rozmyślając nad tym, jakby uratować braciszka.
Wreszcie powzięła myśl taką.
Jasiu,
Odezwała się po cichutku do braciszka.
ponieważ czarownica, chcąc się dowiedzieć, czyś utył, każe ci pokazywać paluszek wskazujący, aby wymiarkować z niego twą tuszę. Trzymaj więc wciąż w ustach ten palec, a będzie zawsze chudy i w ten sposób odwlecze się twój smutny koniec. Może się coś takiego zdarzy, że nie padniesz ofiarą tej okrutnej kobiety.
Jaś robił, jak mu poradziła siostrzyczka, a za każdym obejrzeniem paluszka przez czarownicę ta ostatnia odchodziła rozgniewana, że tak tyje powoli w komórce ofiara. Wreszcie pewnego razu, gdy apetyt jej na dzieci doszedł do szczytu, rzekła do Małgosi.
Źle go tuczysz, ciebie więc jem pierwszą, boś grubsza od niego, a potem twego brata.
Kazała przerażonej dziewczynce nanieść drzewa, napalić w piecu do czerwoności i gdy już było wszystko gotowe, kazała położyć się na blasze i niby spróbować, czy piec rozpalony dostatecznie. Udawała, że nic nie wie, jak się to trzeba kłaść na blaszę. Utrudniała jej zamiar bez ustanku. Wreszcie rzekła podstępnie.
Nie potrafię pani dogodzić, chyba że pani mi pokaże, jak mam się położyć na blaszę.
Czarownica nie przeczuwała, co ją czeka. Położyła się w całej długości na łopacie. Wtedy Małgosia z całej siły wsunęła ją szybko do pieca i czym prędzej drzwi do pieca zatrzasnęła. Krzyczała, wołała o ratunek niegodziwa czarownica. Wreszcie ucichła. Jakie życie? Taki i koniec. Małgosia uwolniła czym prędzej braciszka z komórki. Całowali się i płakali z radości. Znalazłszy dużo złota u czarownicy, zabrali co się dało i wyszli. Gdy w kilka minut obejrzeli się poza siebie, zobaczyli tylko trochę popiołu. Z chatki nie pozostało ani śladu. Wrócili szczęśliwie do domu, prowadzeni przez kruka, który pamiętał, że rzucali mu nieraz pokarm ukradkiem przed czarownicą. Witali ich rodzice ze łzami radości, tym bardziej, że dostali trochę zajęcia i poszukiwali swojej Małgosi i Jasia w lesie, nie mogąc na ich ślad natrafić. Bogactwa przyniesione przez dzieci posłużyły do pędzenia życia w dostatku i bez troski o kawałek chleba dla ukochanych i dla siebie. Koniec.
Była to baśń audio
Jaś i Małgosia.
na podstawie baśni Jakoba i Wilhelma Grimmów o tym samym tytule. Lektor główny Małgorzata Kozak. Lektor pomocniczy Henryk Sirecki. Produkcja i reżyseria Maciej Sztomberek. Montaż audio Hubert Tymiński. Realizacja dźwięku Marek Sirecki. Studio Maratlon. Zarządzanie kreatywne, promocja i montaż wideo Filip Koszlaga. Promocja i P R Michał Grzelak. Autor okładki Paulina Świątek. Wyprodukowano przez Stowarzyszenie Soundsitive Studio.